Halo, halo, siemano, to znowu ja. Dzisiaj nadal jest 17 kwietnia 2019 roku, środa. Jest 21:43, gramy dalej w Pathfindera. Wyszedłem z gry, żeby trochę coś porobić, a dokładniej mówiąc, porobić w ustawieniach nagrywania. Mianowicie jest tak dużo odcinków, kurwa, przygotowanych i nieprzerenderowanych na mniejszą wagę, że nie mam już miejsca na dysku, więc musiałem zmienić z uwagi na to, że dzisiaj mam czas, żeby ponagrywać. Kurwa, na miesiąc mam tak naprawdę odcinków, żeby kurwa powrzucać, ale żeby mieć czas tego, żeby mieć sobie ponagrywać, bo chcę sobie pograć, to właśnie musiałem zmienić na inny dysk, tymczasowy plik, tymczasowy folder zrobiłem o nazwie tymczasowe filmy. Co tam się dzieje? Tymczasowy... Czekajcie. Nie, miałem wrażenie, tak jakbym szeleszczenie toreb słyszał gdzieś tutaj u mnie w pokoju, znaczy w domu. Stworzyłem plik tymczasowe filmy, żeby wrzucać tam filmy, bo tak, bo po prostu chcę sobie jeszcze pograć trochę. A nie mam już miejsca w ogóle. I muszę też wynaleźć bardziej efficient, czyli bardziej skuteczną metodę renderowania filmów na mniejszą wagę. Z uwagi na to, że ten Windowsowy, jakby możliwość, to co mówiłem, kurwa, nie wiem, czy to mówiłem w tym, ale ogólnie jak wygląda renderowanie filmów teraz u mnie, w sensie wcześniej przez całą prawie Dragon Age Inquisicja nie renderowałem w sumie zero filmów i udawało mi się wysłać 1-2 filmy dziennie, 3 to nie wiem, musiały być bardzo krótkie i tak dalej, bo jakość i tak dalej, waga filmów była o wiele duża, o wiele za duża, więc można by powiedzieć tutaj, aha, dobra, tutaj to wiemy co jest, to nie musimy tam jechać na razie. Chcę na razie pozwiedzać te miejsca, żeby pozdobywać accept. No to kurwa jedź tam. Chcę te miejsca pozdobywać już na zaś, żeby z tego zdobywać profity, żeby później nie musieć. Tworzenie filmów u mnie wyglądało tak. Nagrywałem, muszę płacić 15, żeby to zdobyć. O kurde, dodali, ale dobra. Już? Nie, dobra, jest claimed. Wyglądało tak. Nagrywałem film, wrzucałem go i to wszystko.
I must catch my breath.
<laughs> Nie, czasem coś tam jak było trzeba uciąć czy coś takiego, to okej, nie?
I'm hungry. When we stop.
Ale zazwyczaj nie ciąłem nic ten, jakby z góry robiłem, żeby było dobrze i wysyłałem go od razu. Wcześniej to nie był taki duży problem, bo nagrywanie nie było, nagrywanie od razu było w niskiej jakby ten, było 720p, wcześniej jakoś trochę mniejsza była, waga była trochę mniejsza i plik też nie był duży, bo sam w sobie, bo ci. A, nie jest na moich ziemiach. No tak, bo tutaj są ziemie. Ja mam tylko to, to mogę sobie zdobyć, to pojadę tam.
Nie mogę, bo to nie są moje ziemie. Tak samo tam na północy też nie mogę, bo nie są moje ziemie. A tutaj będę mógł? Bo nie wiem, czy to są moje ziemie już. Nie, tutaj, tak, to są moje ziemie, tutaj nie są moje ziemie. Musiałbym je przywłaszczyć. Dobra, claim. Okej. Tutaj, a bo tu Varnhold jest już od razu. Okej. No, to jest jakiś most. Dobra. Myślę, żeby pojechać tutaj i zwiedzić sobie po prostu wzdłuż rzeki tą miejscówkę. Albo wiecie co? Nie, dobra, zrobimy tak. Na razie się będziemy trzymać rzek. Pojedziemy tutaj i stamtąd pójdziemy. Sytuacja wygląda właśnie tak wyglądała, nie?
I need to catch my breath.
Czyli nagrywałem, od razu rzucałem. Dobra, walczmy. Levelowanie tak zwane. Ale jak już po pewnym czasie, jak się udało naprawić, jak był update sterowników, jak ktoś ogląda...
Cannot stand against me.
O, mity, no proszę. Czekaj, ty nie wal z tego, weź z czegoś normalnego bij. Ty też wal z czegoś, no dobra, ty walisz kwasem. Dobra, Valerie, weź tam idź.
Let us strike as one.
Jeżeli ktoś oglądał filmy z Dragon Age Inquisicji, to wie, że w pewnym momencie, w sumie w Pathfinderze też były trzy filmy, które były ze zjebaną jakością.
Do not falter.
I to było spowodowane, to były trzy filmy ostatnie przed tym, przed... Będę zabierał to, co się jednak opłaca, bo 25 za 3 złota to się nie opłaca w chuj. No dobra, ale to mogę zebrać. Trzy filmy były w postaci właśnie zrobionej tej, w postaci słabej jakości, bo już wyjaśniam, mogłem nie wyjaśnić w poprzednich filmach, bo na pewno wyjaśniałem na Dragon Age Inquisicji, a nie tutaj.
All according to plan.
Zjebał coś w programie Nvidia, zjebali, że po prostu była słaba jakość z góry, nie mogłem nic z tym zrobić. Więc musiałem czekać na update, dlatego bardzo długa przerwa była w nagrywaniu w pewnym momencie. No to też było dlatego spowodowane, ale tak, no była bardzo długa przerwa. I naprawili to, zacząłem nagrywać dalej, mówię dobra jakość i tak dalej, ale właśnie od tamtego czasu bardzo dużą,
I need to catch my breath.
bardzo duże wielkości plików były co do filmów.
Resting would be nice, don't you think?
Dobra, dojedziemy tam i odpoczniemy. I nagrywałem, nagrywałem, wysyłałem, chujnia była straszna z wielkością tych plików. Dlatego w pewnym momencie powiedziałem chuj, spróbuję zrenderować. I jeden film musiałem przyciąć. Przyciąłem i o połowę zmniejszyło mi tą wagę tego pliku. Mówię, no nie chuj, muszę to. Fort across the scan, przejście przez rzekę.
Muszę to zrobić, bo inaczej nie będę miał miejsca na filmy. Właśnie zdarzyło się tak w Dragon Age Inquisition, że w pewnym momencie nie miałem miejsca na filmy, wysłanie szło jak krew z nosa, nie mogłem grać ani w sensie nagrywać i tak dalej, co dla mnie jest przyjemne dosyć i wiecie, ja to robię nie dlatego, że muszę, czy potrzebuję pieniędzy, bo nic za to nie dostaję, tylko z uwagi na to, że lubię sobie ponagrywać i chcę sobie ponagrywać i kurwa będę sobie nagrywał kiedy chcę i tyle. Także w pewnym momencie
Enemy approaching.
Serves you right.
przeszkodziło mi w nagrywaniu
Tear them apart!
Onwards!
<laughs> właśnie.
Stay behind me!
Przeszkodziło mi w nagrywaniu. A czekajcie, i teraz spróbujemy tego skilla. On jakoś zadziała? Uj. Nie wiem, czy coś dało, ale... Nie, Valerii, to mi położyli. Z uwagi na to, że właśnie takie były problemy, postanowiłem renderować i to od niedawna, powiem więcej. Ponownie, w sensie wcześniej renderowałem filmy, ale zaprzestałem tego robić, bo mówię na chuj, skoro i tak wysyłam dwugodzinne odcinki, one się w jeden dzień wysyłają, jeden odcinek w jeden dzień albo coś takiego, nie? Więc po co renderować? No ale okazało się, że jednak renderowanie jest dosyć istotną częścią <laughs> nagrywania, więc to robię już ponownie. No i one się renderują.
In due time.
I na razie mam program ten, co stary mam, on jest, zapomniałem jak się nazywa, ale jest też drugi program Windowsowy i on działa, renderowanie działa tak, jest o wiele szybszy niż tamten poprzedni, bo żeby tamtym poprzednim renderować, to muszę tak, wgrać do programu, pobrać do programu jakby, no wgrać, załadować do programu tą, no, film, ustawić go na renderowanie i on się renderuje tam, nie wiem, jedna sekunda na sekundę na przykład, nie?
That is not far. Interesting.
No i wiecie, pół godziny no to trochę dosyć dużo czasu jest, żeby to zrenderować. Tak optymistycznie nawet to powiedziałem, na 10 sekund jedna sekunda, tak mniej więcej można nawet powiedzieć, że się renderuje. No i mówię, dobra, to na razie będę działał na tym Windowsowym, który wygląda tak, że po prostu przychodzę, muszę uciąć sekundę z filmu, bo inaczej nie da się po prostu przerenderować go normalnie.
As it should be.
I to nie jest do renderowania, tylko on po prostu zmniejsza jakość tą, wiecie, 30 zamiast 60 FPS-ów, wtedy macie 30 i tak dalej, wy i tak nie widzicie tego różnicy na YouTubie i tak dalej, etc., etc. Nie będę was za tego, ale po prostu szybko to idzie, choć jest dużo wad w nim, bo Główną wadą jest to, że nie mogę kilku naraz renderować filmów. Drugą dużą wadą jest to, że jeżeli cokolwiek robię, na przykład chcę wejść, mówię, o coś zapomniałem, chcę wejść na neta szybko, żeby coś sprawdzić podczas renderowania, to się potrafi wyłączyć po prostu renderowanie bez żadnej informacji, po prostu pyk, nie ma wyłączanie z tego przetwarzania filmu.
In due time.
O, nie, więc jest chujnia. Nic nie mogę wtedy robić na komputerze. On się dosyć szybko, tak powiedzmy 10 minut i jest, nie?
Scared? You should be.
Kobold Sentinel. No 10 minut i jest film, nie? W sensie nawet mniej, 5 minut, w zależności jak dużo się dzieje, jak duża jest waga filmu, bo to też ma, jeżeli dużo się dzieje na filmie, to wtedy on się dłużej renderuje, mimo że jego waga jest na przykład, powiem tak, filmy mają różną wagę w zależności co się dzieje na ekranie, to jest potwierdzone info. Nie wiem, czy tak powiedzmy jest gdzieś tam napisane i to jest jakieś tam technicznie poprawna rzecz. Tego wam nie powiem, ale powiem wam tak, z doświadczenia, z tego co popatrzyłem, zbadałem, wiem, że tak na pewno jest. A to dlatego, że moje filmy miały 30 minut równo, równo, tam powiedzmy jedna sekunda różnicy. Jeden film ważył na przykład 8 giga, w filmie, który ogólnie był taki, że
Don't hesitate.
All according to plan.
się gadało tylko z postaciami w Dragon Age Inquisicja. I były filmy, które były nawet mniej, krótsze niż 30 minut. I ważyły po 11 giga, po 12 nawet. Więc to, co się dzieje na ekranie, ma znaczenie w filmach i no i tak to jest po prostu. Copy recipe. O, jakiś dwarfen artefakt ancient. Jakiś krasnoludzki artefakt. I to ma znaczenie, więc mówię. Renderowanie też ma, jakby szybkość renderowania też ma, to jakby ilość, co się dzieje na ekranie, też ma wpływ na szybkość renderowania.
Follow my lead.
Dobra, czekajcie. Tą Amilię sobie tutaj ten. O kurwa.
This should do it.
Także muszę renderować i mówię tak. Mam ten program, zobaczę, dzisiaj stestuję go, już dzisiaj go stestuję, bo wcześniej działałem tak trochę na krzywy ryj, że tak to nazwę, w związku z tym właśnie Windowsowym programem, że o tutaj mam troszeczkę czasu, to zrenderuję jeden film, tutaj drugi, na noc ustawię jeden i tak się wysyłają filmy przez noc, więc to nic nie ten, to więc tam może być odpalony, już niech się przesyła, może się nie wyłączy, na takiej zasadzie to było, nie? A teraz spróbuję właśnie zrobić tak, że jednak niech... O kurwa, pierścień protekcji. Także teraz już myślę, że spróbuję dojść do sedna i ustawić to na zautomatyzowaną jakby Sposób, proces, że tak to nazwę i myślę, że jeżeli się uda, że będzie to szybko, jeżeli na przykład 3 filmy minimum w nocy się zrenderują, to luzik.
In due time.
Jeżeli będzie więcej, ustawię dzisiaj na więcej filmów, na przykład 6 filmów ustawię, żeby się renderowały na mniejszą tą, na tą jakby mniejszą wagę, to wtedy będę content taki w chuj, że to masakra. Jeżeli się zrobią na przykład 6 filmów, to będzie w chuj dobrze. Jeżeli 5, to też będzie fajnie. Więc zobaczymy, jak to zadziała. Overgrow Pool. Dobra. I zobaczymy. Także mam nadzieję, że trochę to przyspieszę proces. Będę musiał trochę podwoić renderowanie, bo filmów do wysyłania mam trochę, ale do tego. Słyszę jakieś dźwięki walki. Aha, dobra, to ta miejscówka, dobra, czaję. Dobra, ja tu sobie zapiszę, żeby nie było plipy zaraz, że coś nie ogarnę. I tak. Także nagrywanko mam nadzieję ogarnąć w najbliższym czasie. I tak, i to ten. I to jest to. Jeszcze coś do tego. Tak, filmy jakościowo słabe były, bo był bug. Tak, renderowanie dzisiaj postaram się ogarnąć te render już na tym programie, gdzie mogę więcej filmów i jeszcze coś w tle zrobić ewentualnie.
We will be victorious!
Mam nadzieję, że się uda. Jak nie, no to będę kombinował z innym programem po prostu. No ale trzymajmy kciuki, powiedzmy.
That is not far.
Dobra, z uwagi, że tu powalczyłem sobie trochę, to jeszcze raz zapiszę. No. Co tu się dzieje? Grupa twardych ludzi z toporkami wyglądają jak drwale. Do jakiejś Nixie, czyli do nimfy rzeki, wody gadają, czy tam coś takiego. Dwóch drwali stoi przed nią, zrelaksowanych i jakby mających głowy w chmurach, odciętych. Lider tych drwali kręci głową. A nie, jakby trzęsie, pokazuje, wygraża pięścią w stronę Nixie i coś tam krzyczy. Wypuść ich, ty bagnisty potworze. Jeżeli nie, to spalimy wszyscy, spalimy ten całe miejsce do ziemi gołej. Zobaczysz.
Ta nimfa mówi, wy jesteście dziwakami, nazywam się Melince i dziękuję bardzo. Jeżeli będziesz tak niemiły, to zaraz ich utopię. Tych dwóch utopię. Zrozumiano? Gość mnie zauważył, ten szef drwali, i się uśmiecha i macha. Ty tam, wyglądasz na zdolnego. Byłbyś zainteresowany zarobieniem paru monet. Nazywam się Korax. Jesteśmy drwalami w tym lesie. Przydałaby nam się pomoc w uwolnieniu ludzi z szponów tej potwory. Powinniśmy jej pomóc, nie im. A nie wiem. Dlaczego po prostu, dlaczego ludzie i wróżki nie potrafią się żyć w pokoju? Nixie ma lepsze szanse na wygraną. Zobaczmy, czy mam rację. Mogę powiedzieć, o co chodzi, mogę, wiesz co, zajebię was. Mogę też powiedzieć, nie moja sprawa, spierdalam. O co chodzi? Byliśmy tu sobie sami, robiąc tam własne rzeczy swoje, nie przeszkadzając nikomu, ścinając drzewa i tak dalej, i tam drzewo tnąc. Kiedy ta wiedźma wyszła, pokazała się znikąd i ale tam coś tam zaczęła na nich się drzeć chyba, czy coś takiego, a potem przeklęła dwóch naszych ludzi. I zaczęła grozić utopieniem ich. Z tymi całymi wróżkami to które się mnożą jak króliki wszędzie, to co za uczciwa, ciężka praca, to co uczciwie ciężko pracujący człowiek ma zrobić. Głupek, głupi wieśniak czy coś takiego, to wy się rozmnażacie jak króliki, rozprzestrzeniacie się bardziej, rozrastacie się bardziej i bardziej w przestrzeni ogólnej. Wiadomo, że coraz więcej miejsca zabierają. Żyjemy, my tutaj żyjemy od zawsze. Sadzimy i rośniemy, doglądamy drzew od setek lat, a wy je po prostu ścinacie. A wtedy pokazuje ten, co? Aha, że oni rosną, pomagają im rosnąć od jakichś tam najmniejszych właśnie sadzonek i listków, a wy potem się pokazujecie i ścinacie wszystko, i niszczycie tymi swoimi toporami.
Spróbuję dogadać się może z tymi, z drwalami. Jestem baronem tych ziem i tak dalej. Nie pozwoliłem nikomu na ścinanie drzew z tego lasu. Odejdźcie albo pożałujecie. Jeżeli tak mówisz, wasza wysokość, twoje słowo jest prawem. Dobra, to nie jest tak, że jest jakby, jesteśmy bardzo... Że musimy mieć to miejsce. Tylko niech odda nam naszych ludzi, a my wtedy stąd odejdziemy w pokoju. Masz moje słowo. Melisse, proszę, puść tych ludzi. Oni więcej nie wrócą. Znaczy, Melissa, oni już nigdy tutaj nie wrócą, proszę puść tych ludzi. O ta, jasne. Co ty sobie myślisz, że z tymi, że kto te drzewa naprawi? Przyszli tu, rozwalili wszystko i teraz mają odejść? Nie ma bata. Niech naprawią, co popsuli i wtedy ich puszczę. Nie będę chyba ich zastraszał, bo po chuj. Poza tym ona ma to w piździe tak naprawdę. Jak mielibyśmy naprawić te drzewa? Wy ludzie zawsze jesteście tacy. Zniszczyć, zniszczyć, zniszczyć. A wtedy, kiedy przychodzi do czyszczenia, sprzątania waszego rozpierdolu, to puf, znikacie. Dobra, skoro jesteś, nie masz w ogóle pojęcia, powiem ci, co zrobić. Są takie magiczne rzeczy, które wyglądają jak malutkie piórka. Które się nazywają tokeny piór, to znaczy pióro, feather tokens, no taka nazwa jest. Rzuć jedno na ziemię, gdziekolwiek, a niedługo, a wyrośnie drzewko. Twoi ludzie, magowie, co? Aha, którzy przemierzają bagna, częściej mają je. Kup kilka, kupienie kilku nie zbankrutuje cię. Moja kuzynka Teresa też może je zrobić. Mieszka niedaleko Narrow Marches. Tak czy siak, przynieś jakby garść ich i wtedy ich puszczę.
Dobra, czekaj, pójdę po nie. Będę tu czekała. Nie mam i tak nic lepszego do roboty, prawda? Śmieję się to delikatnie i patrzy na tych... Czy tam coś tam czochra w grzywę jednego z tych drwali. Tej dwójki raczej. Dobra, idziemy. Nie chciałem tego. Mogłem powiedzieć, żeby oni kupili to wszystko, ale jebać to, pójdziemy, zrobimy tego questa. O, nie mogę tędy wyjść. Czemu? Od kiedy tak?
How curious.
O. I kasa. O, świetnie. Schowali kurwa pieniądze w tym. I alkohol w drzewie, który ścieli. No, co do tych, tak, technikalia już ogadane, wysyłanie, nie wiem kiedy, ja powiem tak, mam jeszcze, nie wiem, teraz 70. odcinek gdzieś jest puszczany, 60. albo no tak mniej więcej 60., 70. odcinek jest puszczany Dragon Age Inquisicji, tam jest chyba 99 odcinków, czy coś takiego, nie pamiętam, chyba właśnie 99 przed setką się zatrzymaliśmy, no chuj, trudno. Ale tak i czy ona nam powiedziała? Ja wiem, od kogo kupić te, ale jeszcze mówiła coś o jakiejś jej koleżance czy kuzynce, która mogłaby nam to sprzedać. Nie wiem, gdzie to jest. Wiem, gdzie na pewno jest. Aha, tutaj jest chyba, tak? Nie, to jest quest główny. Znaczy quest poboczny, żeby odwiedzić Lalę tą. Wiecie kogo. Tutaj, żeby sobie od razu drogę odblokować. Więc tak jak mówiłem, trochę zajmie, zanim w ogóle zacznę wysyłać. O. Tree Pine Islet. Jakaś mała wysepka na środku tych, na środku, a wiem, co to za wysepka jest. Jakaś mała wysepka na środku rzeki. Tak jak mówiłem, zanim zacznę w ogóle Pathfindera wysyłać, to kurwa będzie czerwiec, styczeń, marzec, kwiecień, styczeń, luty, marzec, kwiecień, maj, czerwiec. No czerwiec może być. Na pewno będzie już po kwietniu. W kwietniu nie zdążę wysyłać tego. Może na początku, może pod koniec samego kwietnia zdążę wysyłać te. A ja pamiętam, że to były bazyliszki chyba, czy coś takiego. No właśnie, no to jakieś coś takiego było. Dobra, Kamil pierwszy idzie.
I need to concentrate.
I am your shield.
Dobra.
Can you make an epic pose?
Becoming distracted leads to becoming dismembered.
I need inspiration.
Kurwa, jak zwykle zaczynałem.
Bring it!
Także pod koniec, jak już kwietnia bym wysyłał odcinki z Pathfindera.
To victory! What a surprise.
Raczej na nie nie liczyłbym wcześniej, zresztą nie wysyłam ich teraz, więc i tak jak już będę leciał, to będzie leciało. Jak usłyszycie to, to już pewnie mam kurwa grę w momencie, gdzie skończyliśmy poprzednie podejście do grania. Czekajcie, zapiszę sobie tu.
A wszelki wielki, kurwa, bo ta gra jest wiadomo. Jak nie jest, jak masz jakieś wątpliwości, zapisz. Tak było siła ta. Co to jest? Zakładając po pustych jakby jakichś tam miejscu, skrzynkach i tak dalej, dużo, dużo rzeczy tędy przewożono, tą łódką przewożono, ale gdzie to miejsce, gdzie schowano to miejsce?
What's that?
Starożytne ruiny jakieś. Nie wiadomo, co tu było, bo tak dawno to było. O.
How curious.
No, coś tak myślałem, że tu będzie jakaś pułapka.
I did as you asked.
O, i część tutaj jest do właśnie tego. Okej. Pota nawet była.
As it should be. Our victory is certain.
I także mówię, będziemy sobie grać dalej już pewnie tego, render tak dalej, te pierdoły. Tak przedłużam trochę gadanie, oho, zajebią mi ją. No tak przedłużam trochę gadanie o tych technikaliach, bo już w następnym odcinku chcę mówić coś bardziej konkretnego niż jakieś takie pierdoły. Znaczy konkretnego, pewnie o RPG zacznę mówić z powrotem, bo w Dragon Age Inquisition mówiłem, a że wiadomo, tutaj nie mówiłem, więc powinienem zacząć od początku.
All according to plan.
No też od początku. Chyba na Gothicu skończyłem, z tego co pamiętam. Dobra. Widzę, że już jest i tak 3 minuty do końca odcinka, więc pewnie odpoczniemy, zapiszemy i ten, i sobie skończymy odcinek. Albo jeszcze przejdę ten kawałek.
Resting would be nice, don't you think?
Opportunist. Nie wiem, co to jest. Dobra, odpoczniemy sobie tu. I hop. Myślę, żeby tutaj jakiegoś kawałka nie odkryć następnym razem, ale to w następnym odcinku. Także do następnego odcinka, siemano.